W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, wierzę w Ciebie całą siłą mego serca. Wiem, że do Ciebie przez wieki uciekali się najsłabsi, najbardziej potrzebujący i chorzy. Dziś i ja przychodzę do Ciebie zmęczona swymi dolegliwościami. Proszę, ulituj się nade mną i wymódl dla mnie dobre zdrowie. Tak bardzo potrzebuję Twojej pomocy. Matko Boża, proszę, połóż na mnie swe święte dłonie. Niech Twoja miłość ukoi moje nerwy, mój ból, który tak bardzo mi ciąży. Błagam, przedstaw Panu Jezusowi moją sprawę. Uproś Go, by uzdrowił mnie tak, jak uzdrawiał wszystkich, którzy przychodzili do Niego, gdy nauczał razem z apostołami. Powiedz swemu umiłowanemu Synowi, jak bardzo wierzę, że tylko On może uczynić dla mnie cud. Powiedz, że zawierzam Mu całe swoje życie i zdrowie. Maryjo, Ty wiesz, jak moja choroba utrudnia mi normalne funkcjonowanie. Proszę, ulżyj mi w mym cierpieniu. Niech Twoje matczyne miłosierdzie załagodzi symptomy mojej choroby. Niech przepełni moje ciało spokojem i poczuciem ulgi. Wiem, że Ty znasz mnie najlepiej i wiesz, czego teraz potrzebuję. Otwieram się całym sercem na Twoją łaskę. Najdroższa Matko, klękam przed Tobą, ufając Ci całkowicie. Podążę każdą drogą, którą mi wyznaczysz. Zrobię wszystko, czego ode mnie oczekujesz. Tylko proszę, nie opuszczaj mnie w tym trudnym momencie. Bardzo liczę na Twoją pomoc. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!